Zadanie trzecie. Która z poniższych nierówności jest prawdziwa? dwadzieścia pięć dziewiątych jest mniejsze od dwudziestu trzech dziewiątych. Oczywiście dwadzieścia pięć dziewiątych jest większe od dwudziestu trzech dziewiątych, więc pierwsza nie jest prawdziwa. pięć czwartych dodać pięć drugich. Aby wykonać to działanie, pamiętaj, że musisz mieć wspólny mianownik. Wobec tego pięć czwartych zostawimy, a pięć drugich sprowadzimy do mianownika cztery, czyli rozszerzymy ten ułamek przez dwa i otrzymamy dziesięć czwartych. pięć czwartych plus dziesięć czwartych to jest piętnaście czwartych, a to jest trzy i trzy czwarte, co nie jest liczbą większą od czwórki. W takim razie odpowiedź B też nie jest odpowiedzią prawidłową. trzynaście siedemnastych razy trzy należy wykonać tak, że mnożymy tylko licznik przez tą trójkę, mianownik przepisując. Wobec tego siedemnaście na dole zostaje, a trzynaście razy trzy to trzydzieści dziewięć. Wynik lewej strony to trzydzieści dziewięć siedemnastych, ale po prawej mamy tyle samo. Więc trzydzieści dziewięć siedemnastych nie jest większe od trzydziestu dziewięciu siedemnastych, bo te liczby są równe. W takim razie odpowiedź C również nie jest prawdziwa. I w ostatniej nierówności jedenaście dwunastych jest większe od jedenastu trzynastych. Oczywiście, że lepiej dostać jedenaście z dwunastu kawałków niż jedenaście z trzynastu, bo te kawałki będą większe. W takim razie prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D.